Ok. I jedziemy dalej. Dzisiaj pokażemy Wam, o co chodzi z tym dotykaniem się. Tak? To nie jest y, jakaś autofilia y, czy coś, coś w tym guście. Nie. Y, niektórzy interpretują kata y, z punktu widzenia mm, punktów nacisku, punktów spustowych ciała. Niektórzy idą bardzo daleko z tym i wszystko kompletnie w kata chcą tłumaczyć teorią tych punktów spustowych i wszystkie techniki. Ale takie tłumaczenie najczęściej nie zdaje, może nie najczęściej, ale dość często nie zdaje egzaminu, bo niektóre punkty, punkty wrażliwe, punkty spustowe ciała są na tyle słabe, na tyle słabo na nie działają, że nie wywołują, nie wywołałyby w, w, w trakcie starcia pożądanej, e, pożądanej reakcji, tak? Więc to jest moim zdaniem krok za daleko, ale bardzo wiele rzeczy naprawdę idzie w tym, tym sposobem wyjaśnić, dlatego zachowujcie umiar. E, I tu jest właśnie to. Dlaczego w ten sposób? Oczywiście, jeśli bierze, jeśli bierze zamach, robię to tylko w ten sposób raz, dwa, więc mamy ruch raz, dwa, tak? Czyli coś, co już, co wygląda dla nas znajomo. Dlaczego tak? E, hop. E, tak jak ze stawaniem do boku. E, wykonuję to sam, więc za pomocą siebie muszę pokazać, gdzie jest mój przeciwnik. Tutaj za pomocą siebie muszę pokazać, e, gdzie ja mam go trafić, tak? E, więc jeśli mam jego, mam jego rękę, bo mnie złapał, i to jest wersja tylko i wyłącznie do chwytu, bo e, przynajmniej moim zdaniem, e, no chyba że ktoś jest na tyle dobry, że z powietrza jest w stanie trafić punkt, e, punkt spustowy e, mięśnia i, i zastosować jeszcze do tego technikę, tak? Oczywiście, więc o, o ile trafienie punktu wrażliwego na ciele z, z lotu, ogólnie rzecz biorąc, jest możliwe i po mm, pewnym treningu nie jest zaś takie trudne, bo jeśli Bartek uderza, wchodzę, hop, tutaj trafiam w biceps, pojeździcie sobie tutaj paluszkiem, nie jest to przyjemne. Więc to jest możliwe, my walczymy w ten sposób i, i, się, i się sprawdza. O tyle y, ta technika y, nie służy, nie, jej, jej wykonanie widać, że nie służy w ten sposób, nie służy wymianie ciosów. Nie służy wymianie ciosów. Także więc, skoro dotykam się tu, to pokazuję, przekazuję przyszłym pokoleniom, gdzie mają dotknąć przeciwnika, tak? Więc robię, ściągam jego rękę, hop, dlatego tak, ściągam jego rękę, hop, ręka uderza w jego Punkt spustowy i wraca bęc, tak? Hop. Więc trzyma, no właśnie, widać, widać efekt. Więc staję. Don't hurt me, master. Tudzież nie rób mi krzywdy, tak? I wychodzę, hop, bęc, tak? I to jest technika, dlatego jest hop, bęc. Cofam rękę, bo mam uderzyć. Hop. I uderzam tam. Dlaczego dotykam się tu, dlaczego to jest tak? Bo muszę wystawić tą, tą rękę, żeby móc pokazać, gdzie ja mam dotknąć przeciwnika. A w trakcie wykonywania techniki hop. Mm. Może jeszcze raz. Raz, dwa. O. Właśnie tak. Eee, tak więc. Staliśmy już sobie. Hop. Nie udało się urwać mu łba. Hop. Więc wchodzimy teraz e, dalej. Ja jestem fanem, jako że to kata ma prezentować e, radzenie sobie z kończynami w tym dalszym zasięgu, to tutaj jestem fanem nie tej interpretacji tego ruchu, a raczej tej. Raz. E, tak jak sobie idzie kata na drugą stronę. Dwa. W ten sposób. Hop. Tak? Dalej mamy co? Dalej mamy osaukę i nukitę, tak? E, więc do tej pory radziliśmy się so, sobie z tym tak. Teraz jesteśmy blisko. On albo uderza, jeśli uderza stamtąd, to jego uderzenie będzie wyglądało tak, jakby szło po prostej. Tak? Albo zwyczajnie chce mnie schwycić, żeby mnie przytrzymać, żeby mnie, ja już go nie bił. I teraz po co jest to osauke? Ano, ściągam jego rękę, hop. Tutaj oczywiście, jeśli mamy miejsce, można wykorzystać to do tego, jak najbardziej. Jeśli nie chcę, mogę przejść od razu do innego znaczenia tego ruchu, albo jeśli hop i nie trafiło, mam osai uke, tak? I teraz przechodzę w tamtą stronę, znowu ręce zostają tu, hop. Dlaczego zostają tu? I mam obrót, jest hop, hop, pędz, tak? I idziemy, idziemy dalej, hop. Ciężki dzień dzisiaj. I idziemy dalej, idziemy dalej, kończymy tutaj, tak? Przyszedł, przeszliśmy tam, więc teraz znowu jego prawa ręka, tak? Jest ta silniejsza, ta, która najczęściej mnie zaatakuje. Bach. Jak jest trafiony tu, Aha. Następnym razem, oczywiście. <laughs> eee, także eee, kolejna sekwencja, kolejna sekwencja, tamta druga poprzeczka. Eee, wyjaśnimy następnym razem, chociaż już się pewnie spodziewacie, jak to tam będzie wyglądało. Za to powiem Wam, dlaczego tak to będzie wyglądało. Także e, do zobaczenia, rośnijcie w siłę, jak zawsze coraz bardziej i bawcie się dobrze.